You're unbelievable. You're unbelievable. You're unbelievable. You're unbelievable.
Moim gościem jest dyrektor programowy, pan dr Grzegorz Ziółkowski. Przede wszystkim, dlaczego rok 2009 jest nazwany imieniem Jerzego Grotowskiego?
No tak, to jest umowne, dlatego że rok Grotowskiego 2009 poświęcony jest nie tylko samemu twórcy, reżyserowi, myślicielowi, praktykowi teatru Jerzemu Grotowskiemu, ale także jego teatrowi, Teatrowi Laboratorium. Będzie to 50-lecie od powołania tego zespołu. Tak naprawdę wtedy nazywał się on Teatr 13 Rzędów. Powstał w Opolu. Kierownictwo tego teatru przejął Ludwik Flaszen i zaprosił Jerzego Grotowskiego do współpracy właśnie wtedy, 50 lat temu, w 59 roku. Potem nazwa tego teatru, jego skład, a także miejsce funkcjonowania się zmieniały. Stopniowo ten zespół przyjął nazwę Teatr Laboratorium, Instytut Badań Metody Aktorskiej, Teatr Laboratorium 13 Rzędów, Instytut Aktora, Instytut Laboratorium. To różnie było nazywane. Natomiast ta nazwa Teatr Laboratorium przeszła do historii teatru światowego tak naprawdę. I ponieważ będzie to 50. rocznica, 50-lecie od momentu właśnie tego przejęcia kierownictwa, uznaliśmy, że to właściwy moment, żeby to półwiecze jakoś zaznaczyć. To jeden powód. Drugi powód to taki, że minie 10. rocznica śmierci Jerzego Grotowskiego w 2009 roku. Dokładnie 14 stycznia 1999 roku Jerzy Grotowski zmarł we włoskiej Pontederze i już za chwilę 10. rocznica. Oprócz tego kolejne rocznicowe wydarzenie, czyli 25-lecie, ćwierćwiecza od momentu samorozwiązania się zespołu w 1984 roku.
I dwudziestolecie w 1989 roku to miejsce przyjęło nazwę, to miejsce, w którym w tej chwili się znajdujemy i które jest głównym programatorem, no i realizatorem też programu Roku Grotowskiego, to miejsce przyjęło nazwę Ośrodek Badań Twórczości Jerzego Grotowskiego i Poszukiwań Teatralno-Kulturowych. Na jego czele stanął wówczas Zbigniew Osiński i Alina Obidniak, która wkrótce została zastąpiona przez Stanisława Grotowskiego. I oni to miejsce prowadzili przez wiele lat, aż do 2004 roku. 5 lat temu myśmy razem z Jarosławem Wretem to miejsce przejęli i kontynuujemy tą pracę już pod inną nazwą Instytut imienia Jerzego Grotowskiego.
Moim gościem jest dyrektor wykonawczy, pani Joanna Klas. Przede wszystkim, dlaczego zaangażowała się pani w ten projekt?
Chciałam powiedzieć, że panowie dyrektorowie Instytutu Grotowskiego ściągnęli mnie ze Stanów Zjednoczonych, gdzie pracuję już ponad 24 lata, promując kulturę polską, a szczególnie polski teatr. Ale chciałam powiedzieć, że pierwsze inspiracje teatrem nastąpiły tu we Wrocławiu, w tym miejscu, gdy jako bardzo młoda studentka w pani wieku pomagałam przy organizacji warsztatów teatralnych organizowanych przez Fundację Kościuszkowską, ponieważ byłam studentką filologii angielskiej we Wrocławiu w latach 70. Ponieważ już od wielu lat promuję polskie teatry, prowadząc interdyscyplinarną organizację Arden 2. W pewnym momencie chyba dotarła informacja o mojej działalności tutaj do Instytutu. Zresztą podpromowałam sporo teatrów wrocławskich, dolnośląskich. Organizowałam tournée Pieśni Kozła, teatrowi wrocławskiemu Teatrowi Lalek, Teatr Zar, również z Legnicy organizowałam produkcję, występy Teatru Modrzejewskiej z Legnicy. Przyjechałam tutaj, ponieważ dla mnie to było wielkie wyzwanie, no i wielki zaszczyt. Chociaż obowiązek jest ogromny i mam nadzieję, że się wywiążę z tego. Pracujemy tutaj ze wspaniałym zespołem, nie tylko z zespołem prowadzonym w Instytucie, ale również specjalnym biurem Roku Grotowskiego i dzięki nim możemy podjąć się realizacji wyzwań, jakie stawia bardzo bogaty i różnorodny program Roku Grotowskiego.
Odbędą się dwa festiwale, tak? Jakie to będą festiwale?
Będą dwa festiwale we Wrocławiu. Jeden na początku kwietnia, związany z uroczystością wręczenia Europejskiej Nagrody Teatralnej, najważniejszej nagrody teatralnej w Europie. No, jeśli chcieć mówić o tym językiem takim przystępnym i powszechnie dostępnym, to można by powiedzieć, że to jest taki odpowiednik filmowego Oscara w Europie, prawda? Europejska Nagroda Teatralna, Premio Europa per il Teatro. Bardzo ważna, bo przyznawana tylko jednej osobie, jednemu reżyserowi w danym roku. W 2009 będzie to Krystian Lupa, polski reżyser, po raz pierwszy uhonorowany tą nagrodą. Jednocześnie przyznawana jest druga nagroda, Nowe Rzeczywistości Teatralne. W 2009 otrzymają pięciu reżyserów, którzy przywiozą swoje przedstawienia, a także Krystian Lupa jako laureat zaprezentuje swoje spektakle. I już w związku z tym mamy festiwal. Pięć nagród Nowe Rzeczywistości Teatralne, reżyserzy młodszego pokolenia, no młodszego, średniego pokolenia, ale bardzo już przecież uznani, jak gdyby obowiązkowo muszą te przedstawienia zaprezentować, żeby tą nagrodę otrzymać. Taki jest regulamin, że jeżeli ktoś nie decyduje się przyjechać osobiście i nie decyduje się zaprezentować swojego spektaklu, skazuje się na to, że ta nagroda przepada. W związku z tym festiwal związany z twórczością laureatów i Krystiana Lupy, i tej piątki. Tutaj może powinienem wymienić Guy Cassiers z Belgii, Pippo Del Bono z Włoch, Arpad Schilling z Węgier, François Tanguy i jego teatr z Francji, a także Garcia, który urodził się w Argentynie, ale pracuje w Hiszpanii, w związku z czym został uhonorowany Nagrodą Europejską. I to jest jeden festiwal na początku kwietnia. Drugi festiwal w drugiej połowie czerwca, od 14 do 30 czerwca, Świat miejscem prawdy. I tutaj spektakle najwybitniejszych reżyserów światowego teatru, poczynając od Petera Brooka, przez Pinę Bausch, przez Eugenia Barbę, przez Tadashiego Suzukiego z Japonii, po Teodorosa Terzopoulosa, po Richarda Schechnera ze Stanów Zjednoczonych i wreszcie po Krystiana Lupę i po Krzysztofa Warlikowskiego reprezentujących polski teatr. Tu mamy również nadzieję na obecność Na obecność Włodzimierza Staniewskiego i jego Gardzienic we Wrocławiu. Wszystkie te wydarzenia, takie jak spektakle i rozmowy z twórcami, bo te również są przewidziane jako element programu festiwalu, uzupełnione zostaną dodatkowo o cykle filmowe prezentujące twórczość tych wybitnych artystów. Oprócz tego wydawnictwa i spotkanie współpracowników Jerzego Grotowskiego, które zatytułowaliśmy Bo ta ziemia to gospoda ogromnej naszej podróży, nawiązując do motta jednego ze spektakli Teatru Laboratorium. I także to takie kompleksowe wydarzenie, nie skupione tylko i wyłącznie na prezentacjach spektaklowych, chociaż te najważniejsze, wiadomo, skupiające uwagę i dostępne dla osób z zewnątrz. Ale to nie cały program Roku Grotowskiego, bo festiwale to są te wierzchołki góry lodowej.
Ja chciałabym jeszcze zaznaczyć, że nazwa drugiego festiwalu nie jest przypadkowa, tak? Skąd wzięła się taka nazwa?
W zasadzie żadna nazwa w programie Roku Grotowskiego nie jest przypadkowa i nawiązuje w jakiś sposób do twórczości Jerzego Grotowskiego, bądź wprost odwołuje się do jego tekstów, do jego koncepcji. Ta konkretna, Świat miejscem prawdy, odwołuje się do tekstu z lat 70., do wystąpienia Grotowskiego w 76 roku, kiedy na podstawie którego to wystąpienia powstał tekst Świat powinien być miejscem prawdy, ukształtowany i potem opublikowany przez Leszka Kolankiewicza w dialogu. Świat powinien być miejscem prawdy, świat powinien być miejscem, które nas sprawdza, naszą wydolność, nasze intencje, naszą kondycję jako ludzi. I takim miejscem prawdy dla światowego teatru miałby być Wrocław.
Muszę powiedzieć, że ten rok, sama idea i to wszystko, idea tego roku Grotowskiego, to jest dla mnie właściwie jak rekolekcje. To mnie nastraja do rozmyślań po prostu. Dla mnie to będzie rok rozmyślań. Chciałem także powiedzieć, jak się czuję. Ja byłem, jakby tu powiedzieć, należę do ścisłego grona współzałożycieli, czyli ojców założycieli Teatru Laboratorium.
I trochę czuję się tutaj, jakbym był zjawą, jakbym przyszedł z innego świata. Ja mam takie wrażenie, jakby Grotowski mi uciekał. To znaczy, to jest moje pierwsze wrażenie, on mi ucieka w nieśmiertelność. I ja teraz nie wiem, czy ja go mam gonić, czy nie. Raczej nie, ponieważ prawdopodobnie taka jest logika rzeczy, że opinia, historia, historycy potrzebują jednej osoby po prostu, która jest autorem pewnego wielkiego dzieła i która nadała temu charakter. To jest jasne, że to jest Grotowski. Ja chciałem powiedzieć, że w takim układzie rzeczy on mi uciekł po prostu i dobrze zrobił. To leży w naturze rzeczy. Cała reszta prawdopodobnie będzie bibliografią. I ja myślę, że nasza nieśmiertelność, że tak powiem, nieśmiertelność ludzi związanych z Grotowskim, naszym monumentem, że tak powiem, będą pozycje w bibliografii Grotowskiego, czym zajmują się uczeni. Bibliografia to jest, jakby tu powiedzieć, jest to rodzaj mauzoleum. I prawdopodobnie ja, będąc założycielem, będąc u początku tej firmy, znajdę się po prostu w bibliografii, co uważam za fakt zupełnie naturalny.
5 lat temu stąd odchodziłem i pamiętam, że w gronie naszych różnych przyjaciół teatralnych i tu był Ludwik Flaszen, i był Janusz Degler, i Kolankiewicz, i Osiński i tak dalej. Zastanawialiśmy się, jak to dalej pójdzie. Oczywiście można tu było jeszcze siedzieć, bo to znamy takie przypadki, że trzeba misia, żeby wylecieć ze stanowiska, ale myśmy wiedzieli już, że dla nas pewna robota została zakończona. I wtedy za radą właśnie tu cytowanych, przywołanych panów zwróciliśmy się do władz miasta o to, by wystąpiliśmy z kandydaturą, która Muszę powiedzieć, została z absolutnym zdecydowaniem, bez komentarza zrealizowana do tego stopnia, że pamiętam już kilka dni po nominacji pana dyrektora Freta, prezydent miasta, pan Dutkiewicz, powiedział: panie dyrektorze, to co chciał, to co chciał pan, tośmy zrealizowali. Prawda? Powiedziałem, prawda, ale to było 5 lat temu i wtedy jeszcze nie było wiadomo, jak to faktycznie pójdzie. Dzisiaj jestem dumny z was, panowie, dumny jestem z was bardzo za wszystko, co tu robicie, że hołubicie to miejsce, że potrafiliście im nadać te sensy, o które nam chodziło przez 13 lat mojej pracy tutaj. To znaczy miejsce ambitne, miejsce, które porusza sprawy teatralne na znacznie wyższym poziomie niż codzienność, że zmuszacie ludzi do myślenia poprzez propozycje programowe. I kiedy 13 lat temu tu ostatni raz był Grotowski, a to było 13 lat temu w grudniu, mniej więcej mija teraz ten czas, pamiętam, rozmawialiśmy też o tym, co dalej. I padło w jakiejś rozmowie nazwisko przyszłego szefa. I rozmawialiśmy na ten temat. To był jakby zaczyn do tego, co się stało kilka lat później już, czyli 5 lat później.
Miasto Wrocław w oczywisty sposób zaangażowało się w organizację Roku Grotowskiego i Nagrody Teatralnej, Europejskiej Nagrody Teatralnej, ale przede wszystkim mówmy o Grotowskim nie tylko w przekonaniu, że jest to w tej chwili taka najbardziej na świecie kulturalna, rozpoznawalna ikona, można powiedzieć, wrocławska, ale przede wszystkim w przekonaniu, że to, co Grotowski po sobie zostawił, to jest żywe i będziemy mogli tu na miejscu we Wrocławiu tę konstatację sprawdzić, czy w niej uczestniczyć. Te wydarzenia związane z jubileuszem Grotowskiego, co chciałbym podkreślić, z punktu widzenia samorządu są takim krokiem na drodze do ubiegania się o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury. W 2016 roku jesteśmy stoimy przed dużą konkurencją.
Krajową. Chcielibyśmy starać się o ten tytuł właśnie takimi prawdziwymi zdarzeniami kulturalnymi, które jakby same odpowiadają na pytanie, gdzie ta stolica kulturalna powinna w 2016 zagościć.
Będziesz 7 lat starszy. To będziesz 7 lat starszy.
Co mnie pociągnęło, to przede wszystkim idee i wartości, jakie można propagować, realizując ten program. Wspomniałam to na konferencji prasowej. Bardzo dla mnie ważny jest fakt otwartości, wyciągnięcia ręki i dzielenia się tym wszystkim, co możemy mieć i zdobyć poprzez produkcję festiwalową. Moment w kwietniu, gdy do Wrocławia przyjedzie około 1000 gości z całego świata, prezenterów, krytyków, producentów, osobistości teatralnych. Jest to moment również, gdy możemy podzielić się tym momentem takiej sławy, chwały z wszystkimi kolegami, którzy tworzą teatr w innych ośrodkach, tu we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku. I gdy tylko podpisaliśmy kontrakt z Premią Europa, wystąpiliśmy do wszystkich teatrów lokalnych z informacją, że w tych dniach mamy gości, prezentujemy teatry zagraniczne i zapraszamy wszystkich do współpracy, żeby koledzy mogli przygotować spektakle swoje, podpromować je. Ponieważ to jest dla mnie bardzo ważne, że ponieważ oprócz ministra kultury, pana Bogdana Zdrojewskiego, lwią część kosztów Premia Europa poniesie miasto i Urząd Marszałkowski, dlatego uważamy, należy podpromować kulturę wrocławską. I to jest fantastyczna okazja. Noc Teatrów 4 kwietnia to jest moment, kiedy wszyscy goście mogą przyjechać zobaczyć, jak znakomite mamy teatry i repertuarowe, i alternatywne, awangardowe, studenckie. Zapraszamy wszystkich, również mieszkańców, do takiego momentu pewnej integracji. I to jest drugie ważne słowo, integracja. Zapraszamy wszystkich, żeby się spotkali na rynku, pod teatrem, w teatrze i może w tramwaju.
Uczymy się jakby otwartości, tak?
Tak.
To jest Jakby to drugie dno, którego nie widać przy organizacji takich rzeczy, tak? Gdzieś to się chyba, nie wiem, dla mnie to jest drugi festiwal, przy którym ja widzę takie dno. Pierwszym dla mnie był Brave Festival we Wrocławiu, przy którym widzieliśmy to drugie dno, tak? Gdzie nie chodzi tylko o taką konsumpcję sztuki, tylko chodzi też przede wszystkim o to, aby różne środowiska poznały się i mogły zaczerpnąć od siebie różne inspiracje, tak? Żeby jedno drugie stymulowało.
Bardzo pięknie Pani to powiedziała. <laughs> Lepiej niż ja. Bardzo mi się to podoba i bardzo nam na tym zależy. Chcę powiedzieć, że każdy taki moment, gdy jest spotkanie, on może być momentem bardzo inspirującym dla kogoś, kto będzie to wspominał 20-30 lat później. Wspaniale by było zorganizować 80. rocznicę powstania Teatru Laboratorium i zobaczyć, co się stało z tymi ludźmi młodymi, którzy tu przyjadą w czerwcu tego roku i zaczną rozmawiać, dyskutować, reagować na to, co zobaczą.
You're unbelievable. You're unbelievable. You're unbelievable.